Dlaczego twórczość to jedyna droga do poczucia sensu? Aby pozbyć się pustki, warto skończyć z szukaniem wypełnienia na zewnątrz, a zacząć przepuszczać ten wewnętrzny chaos przez filtry własne twórczej struktury. Wtedy można oddychać pełną piersią. Klara siedziała przed monitorem z głową opartą na rękach. Pochłonęła ją całkowita pustka. Próbowała wykrzesać z siebie jakąś myśl, punkt zaczepienia do rozważań, ale wszystko rozpływało się w nicości. Po serii niepowodzeń przechodziła właśnie ciężkie załamanie nerwowe i cała jej twórcza energia zgasła jak spalona zapałka. Miotała się, próbując za wszelką cenę przelać tę nicość umysłową na jakąkolwiek treść, ale im bardziej starała się pochwycić niemrawo wyłaniające się strzępki liter, tym szybciej i głębiej chowały się w bezlitosnej ciemnej przestrzeni. Przeglądała obrazy w poszukiwaniu inspiracji i wtedy jej wzrok wyłapał wyłaniające się z chaosu zdanie, przy którym zatrzymała się na dłużej. Człowiek jest stworzony do tworzenia i jeśli tylko konsumuje, pustka go dopadnie. To nasunęło jej kilka pytań. Dlaczego jeśli człowiek jest z natury twórcą, tak niewielu jest twórców w stosunku do konsumentów? To musiało mieć głębsze pierwotne uzasadnienie, coś, co sprawiało, że ta droga jest mniej uczęszczana. Zanurzyła się bardziej w odmęty internetu w poszukiwaniu czegoś, co pozwoliłoby jej rozwinąć zagadnienie. Czy naturalnym dla nas jest to, że dzisiaj tak pędzimy jak na złamanie karku? Że całe tłumy tak pochłonięte ideą konsumpcjonizmu zatraciły swoje twórcze moce i zaprzepaściły zdolności dane od natury? Mnożenie talentu w twórczym akcie wymaga więcej czasu, więcej wysiłku, zaś gratyfikacja przychodzi z opóźnieniem. Konsumpcyjny wir daje natomiast natychmiastową ulgę i radość, choć ta nagroda jest powierzchowna, nietrwała i uzależnia jak narkotyk. Zresztą nawet w twórczości w dobie wszechobecnego internetu łatwo jest zatracić się w pogoni za natychmiastową walidacją, lajkami, zasięgami, co zamiast budować wyczerpuje i z powrotem spycha w pustkę. Prawdziwe tworzenie wymaga cierpliwości i odrzucenia tych szybkich nagród. No ale dlaczego tworzenie jest antidotum na pustkę? Pytała siebie dalej Klara. Odkryła tekst, który odsłonił przed nią odrobinę tajemnic. W końcu z biologicznego punktu widzenia twórczość to nie jest żadna magia, ale dość praktyczny mechanizm przetrwania i reprodukcji. Pierwiastek twórczości, czyli nasza zdolność do wymyślania rozwiązań i łączenia pozornie niepowiązanych idei, jest głęboko zakorzeniony w ewolucyjnej historii człowieka.
Pustka rodzi się wówczas, gdy konsumując dezaktywujemy nasz pierwotny biologiczny mechanizm. Nasz mózg, który został nastawiony na tworzenie rozwiązań, nie jest angażowany do aktywnego przetwarzania i wyrażania. Nie wysyłamy zatem sygnałów o swojej wartości i potencjale ani do siebie, ani do świata i w efekcie czujemy się bezcelowi. Niczego nie budujemy. Może zatem zamiast zadawać sobie pytania o sens życia, warto zacząć coś tworzyć? Myśli zaczęły napływać z każdej strony i Klara postanowiła wyjść na zewnątrz, żeby je trochę uspokoić. W deszczowym otoczeniu jesiennej zieleni miała dużo czasu, żeby się wyciszyć, znaleźć swój przystanek i na chwilę wysiąść z tego pędzącego na oślep pociągu. Stała tak moknąc i wnioski łagodnie same zaczęły falować w jej umyśle. Tworzenie jest nam potrzebne, bo jest najbardziej pierwotnym i skutecznym sposobem na osiągnięcie sukcesu i sensu, poczucia wpływu i potwierdzenia własnej wartości w świecie. Twórczość pomaga też budować relacje społeczne i kreować całe systemy. Dzięki niej przekazujemy sobie wzajemnie reguły i wartości. Tak było za czasów jaskiniowców, kiedy zostawiali kolejnym pokoleniom malowidła naskalne, opowiadali mity, tworzyli rytuały i podwaliny dla religii. Klara była owładnięta ideą twórczości, jednak to, co ją dużo bardziej frapowało, to pustka, którą właśnie odczuwała. Nie była to pustka wynikająca z konsumpcjonizmu, tylko z przepalonych zwojów, wyjałowionych emocji, otępienia przynależnego człowiekowi na pigułach. Choć przestała je łykać już jakiś czas temu, doskonale pamięta ten stan zawieszenia gdzieś między światami na granicy brutalnych i trudnych realiów i ulotnej jak mgła obietnicy lepszego życia. Przykleiła się do niej myśl, którą podążyła. Pustka rodzi się dlatego, że to, co konsumujemy, nie jest tak naprawdę nasze. Można kupić wszystko, zwiedzić świat, ale póki nie wykorzystamy tego do stworzenia czegoś swojego, jest to tylko wypożyczone doświadczenie. Płacisz za coś, co i tak nie należy do ciebie. Odchodzisz i zostawiasz tylko puste ściany, a wspomnienia są ulotne i powierzchowne. W głowie Klary zaświtało jeszcze jedno pytanie. Co tak właściwie napędza cały twórczy proces? Co uruchamia w nas kreatywność?
Odpowiedź była na wyciągnięcie ręki. Najwięksi twórcy są najbardziej produktywni w miłości lub nienawiści. Miłość i ból to są największe siły napędowe. Konsumpcjonizm nas w tych emocjach i uczuciach znieczula, tłumi ich intensywność, próbując zmienić je w znośny szarobury komfort istnienia. Twórczość natomiast włącza je na maksa. Ból przeobraża w nowy początek, miłość wlewa w formę. Brak reakcji na te silne przeżycia jest totalnym marnotrawstwem materiału, który w sobie nosimy. Klara całkiem mokra wróciła do domu. Usiadła przy kominku z laptopem i lampką wina i zaczęła pisać. Od ostatniego zdania. Na samym końcu zadała sobie pytanie, co musiałoby się stać, jak musiałaby się zmienić nasza rzeczywistość, by pozwolić ludziom wrócić do swoich pierwotnych kompetencji.